Różnice między intelektem, wiedzą, mądrością, mędrcem, mistykiem i świadomością. Intelekt. Definicja: zdolność analitycznego myślenia, logicznego rozumowania i przetwarzania informacji. Charakterystyka. Raczej mechaniczny umysł. Potrafi wnioskować, porządkować fakty i wyciągać wnioski. Nie zawsze oznacza prawdziwe zrozumienie lub mądrość życiową. Przykład: matematyczne dowody, programowanie, tworzenie strategii. Wiedza. Definicja: zbiór informacji, faktów i doświadczeń, które człowiek przyswoił. Charakterystyka. Może być powierzchowna, na przykład zaprzyjaźnione fakty, bez głębszego rozumienia. Wiedza sama w sobie nie gwarantuje mądrości ani świadomości. Przykład: wiedzieć, że woda wrze w 100 stopniach Celsjusza, znać historię starożytnego Egiptu. Mądrość. Definicja: umiejętność stosowania wiedzy i doświadczenia w praktyce, w życiu, z uwzględnieniem wartości i kontekstu. Charakterystyka. Łączy wiedzę, doświadczenie i intuicję. Pozwala na trafne ocenianie sytuacji, przewidywanie konsekwencji. Przykład: wiedzieć, kiedy milczeć, jak pomagać innym, jak podejmować dobre decyzje. Świadomość. Definicja: stan obecności i postrzegania samego siebie oraz otaczającego świata, głębsze rozumienie rzeczywistości. Charakterystyka. Nie ogranicza się do intelektu czy wiedzy. Obejmuje introspekcję, empatię, intuicję i obserwację. Przykład: bycie świadomym własnych myśli, emocji i wpływu na innych, widzenie wzorców w życiu. Mędrzec. Definicja: osoba, która posiada zarówno wiedzę, jak i mądrość, doświadczenie życiowe oraz często dużą świadomość. Charakterystyka. Działa w zgodzie z naturalnym porządkiem, zwykle nie kierując się ego. Często jest mentorem, przewodnikiem. Przykład: Konfucjusz, Sokrates, w sensie praktycznym współcześni nauczyciele duchowi. Mistyk. Definicja: osoba, której świadomość wykracza poza zwykłe myślenie, poznanie intelektualne czy nawet mądrość. Charakterystyka. Doświadcza rzeczywistości bezpośrednio, intuicyjnie i transcendentnie. Może przekraczać racjonalne pojęcia prawdy i wiedzy. Często zajmuje się doświadczeniem jedności, boskości lub absolutu. Przykład: Rumi, Jezus w sensie mistycznym, mistycy tybetańscy, sufijscy. Wchodząc głębiej, intelekt to zdolność logicznego przetwarzania informacji, niczym narzędzie, które pozwala analizować, porządkować i łączyć fakty. Sam w sobie nie tworzy jeszcze pełnego zrozumienia, ale stanowi podstawowy mechanizm potrzebny do wyciągania wniosków i konstruowania modeli rzeczywistości. Jest więc fundamentem dla dalszych etapów, choć ogranicza się do czysto mentalnego poziomu. Wiedza pojawia się wtedy, gdy intelekt zostaje napełniony treścią. To zbiór faktów, doświadczeń i informacji, surowy materiał, który może być użyty do dalszego rozwoju. Wiedza sama w sobie nie jest jeszcze mądrością, ale stanowi jej podstawę, bo bez znajomości praw natury i obserwacji zjawisk nie można ich twórczo i celowo zastosować. Mądrość to krok wyżej, umiejętność używania wiedzy we właściwy sposób. Jest to nie tylko posiadanie informacji, ale także rozpoznawanie, kiedy i jak z niej skorzystać.
Mądrość zawsze stoi ponad samym intelektem i wiedzą, bo nie ogranicza się do tego, co wiemy, lecz obejmuje intuicję, doświadczenie i zdolność dostrzegania konsekwencji naszych działań. Świadomość pogłębia jeszcze bardziej ten proces. Nie chodzi tu już tylko o zastosowanie wiedzy w praktyce, ale o pełne zrozumienie samego siebie, innych i całego świata jako spójnej całości. Świadomość to zdolność postrzegania powiązań, subtelnych zależności i szerszego sensu, w którym wiedza i mądrość stają się elementami większego obrazu. Dzięki niej człowiek przestaje działać jedynie na poziomie ego, a zaczyna dostrzegać swoje miejsce w sieci życia. Mędrzec to ktoś, kto ucieleśnia wszystkie poprzednie poziomy, posiadł wiedzę, potrafi używać intelektu, kieruje się mądrością i działa ze świadomością całości. Mędrzec jest praktycznym przykładem spójności, nie tylko rozumie świat, ale żyje zgodnie z tym zrozumieniem i dzięki temu potrafi prowadzić innych. Mistyk idzie jeszcze dalej, on przekracza granice wiedzy, intelektu i nawet mądrości. Mistyk doświadcza rzeczywistości bezpośrednio, intuicyjnie i transcendentnie, wchodząc w kontakt z tym, co absolutne. Nie potrzebuje już ani systemów, ani pojęć, aby wiedzieć, bo wie poprzez jedność i bezpośrednie doświadczenie. Mistyk wykracza poza wszystkie wcześniejsze poziomy i staje się świadkiem samej istoty istnienia. Część druga. Wiedza. Esencja, obserwacja natury i eksperymentowanie, poznanie rzeczy takimi, jakie są, i mechanizmów, które je tworzą. Jak działa? Analiza zjawisk, eksperymenty, próby i błędy. Wiedza jest jak laboratorium, odkrywa zasady działania rzeczy, ich właściwości, zależności przyczynowo-skutkowe. Efekt: człowiek zna, co jest, jak to działa i co dodajemy, aby powstało dane zjawisko. Przykład: chemik odkrywa, że dodanie sodu do wody wywołuje reakcję, zna mechanizm i przyczynę. Intelekt. Esencja, umiejętność syntetyzowania, analizowania i wyciągania wniosków z wiedzy. Jak działa? Bierze wiedzę i tworzy modele, schematy, zależności abstrakcyjne. Pozwala na przewidywanie skutków, rozumienie logiki i tworzenie strategii. Efekt: człowiek nie tylko wie, co jest i jak działa, ale potrafi przewidzieć wynik i uporządkować wiedzę w systemy. Przykład: naukowiec tworzy teorię chemiczną, która wyjaśnia reakcje nie tylko dla znanych substancji, ale przewiduje nowe. Mądrość. Esencja, umiejętność integrowania wiedzy i doświadczeń w praktyce życia, łączenie tego, co poznane, z tym, jak to zastosować w życiu. Jak działa? Wykorzystuje wiedzę i intelekt, ale dodaje doświadczenie, intuicję i świadomość skutków działań w świecie realnym. Umie przewidzieć konsekwencje swoich działań i działać w harmonii z naturą i ludźmi. Efekt: człowiek nie tylko zna fakty i prawa przyrody, ale potrafi je stosować tak, aby powstał pożądany efekt bez szkody i z sensem. Przykład: ogrodnik nie tylko zna biologię roślin, ale wie, kiedy i jak sadzić, podlewać, nawozić, aby powstał harmonijny ogród. Świadomość. Esencja, obserwacja siebie i rzeczywistości jako całości, widzenie sieci przyczyn, zależności i własnego wpływu. Jak działa? Świadomość nie ogranicza się do faktów ani intelektu, lecz obejmuje całą przestrzeń relacji, emocji, energii i wpływu.
Pozwala zrozumieć istotę rzeczy, a nie tylko jej mechanikę. Efekt: człowiek rozumie, że każdy element natury i życia jest częścią większej całości i że jego działania mają konsekwencje nie tylko lokalne, ale globalne. Przykład: ekolog rozumie, że sadząc jedno drzewo w danym miejscu, wpływa na glebę, mikroklimat i życie zwierząt, wszystko jest połączone. Mędrzec. Esencja: osoba, która łączy wiedzę, intelekt, mądrość i świadomość w działaniu, tworząc życie w harmonii z prawami natury i duchowością. Jak działa? Wybiera odpowiednie działania, bazując na wiedzy, doświadczeniu, intuicji i świadomości skutków. Działa w sposób celowy i zgodny z naturalnym porządkiem. Efekt: mędrzec nie tylko rozumie świat i siebie, ale może wprowadzać pożądane zmiany w harmonii z całością. Przykład: lekarz mądry i świadomy potrafi nie tylko wyleczyć chorobę, ale zadbać o całą psychofizyczną równowagę pacjenta. Mistyk. Esencja: osoba, która doświadcza rzeczywistości bezpośrednio, wykraczając poza wiedzę, intelekt i konwencjonalną mądrość. Jak działa? Mistyk widzi istotę rzeczy i prawdę za rzeczywistością, często w sposób intuicyjny lub transcendentalny. Działa spontanicznie, zgodnie z uniwersalnym porządkiem, nie polegając na systemach poznania. Efekt: mistyk zna i doświadcza rzeczywistości bez konieczności tłumaczenia, integruje w sobie wszystkie poziomy poznania w pełną jedność. Przykład: mistyk może uzdrawiać lub przewidywać zdarzenia nie dzięki wiedzy, ale dzięki pełnemu doświadczeniu i połączeniu z uniwersalną mądrością. Głębokie powiązania i różnice. Wiedza poznaje naturę, eksperymentuje z rzeczywistością. Intelekt przetwarza wiedzę, tworzy modele i logiczne powiązania. Mądrość stosuje wiedzę i intelekt w życiu, przekształcając je w skuteczne działanie. Świadomość rozumie całość, swoje miejsce i wpływ, dostrzega powiązania przyczynowe i subtelne. Mędrzec integruje wszystko powyższe w działaniu z sensem i harmonią. Mistyk doświadcza i jest z rzeczywistością w sposób bezpośredni, przekraczając schematy. Część trzecia. Kto jest najmądrzejszy? Jeśli patrzymy od strony praktycznej i duchowej, hierarchia może wyglądać tak. Mistyk, po nim mędrzec, dalej świadomość, potem mądrość i wiedza oraz intelekt. Intelekt to pierwszy krok, narzędzie umysłu. Intelekt zbiera dane, porządkuje je, wyciąga wnioski i tworzy modele. Jest jak komputer, świetnie liczy, analizuje i rozbija rzeczywistość na części, ale sam w sobie jest suchy. Intelekt może badać schemat, równanie, układ, ale nie zna jeszcze pełni sensu. Intelekt mówi, rozumiem, jak to działa w logice i strukturze. Wiedza. Z samego intelektu jeszcze nic nie wynika, jeśli nie karmimy go doświadczeniem i obserwacją. Tu pojawia się wiedza, czyli poznanie natury, odkrywanie zasad i praw, eksperymentowanie, zbieranie faktów. Wiedza daje surowiec, którym intelekt się posługuje. Ale wiedza sama w sobie to jeszcze tylko zbiory informacji. Można mieć jej mnóstwo, a wciąż nie umieć jej zastosować. Wiedza mówi, znam prawa natury, wiem co z czym się łączy, co tworzy dany efekt. Mądrość. Mądrość rodzi się, gdy człowiek łączy wiedzę z doświadczeniem i intuicją.
To nie tylko znajomość faktów, ale sztuka zastosowania ich w życiu. Mądrość pyta po co, kiedy, w jaki sposób, by to służyło, a nie szkodziło. Mądrość widzi skutki działań i wybiera rozwiązania najpełniejsze. To poziom praktyczny i życiowy, kiedy człowiek już nie tylko zna teorię, ale żyje nią. Mądrość mówi, potrafię zastosować wiedzę we właściwym momencie i we właściwy sposób. Świadomość. Na tym poziomie człowiek zaczyna dostrzegać nie tylko wiedzę i praktyczne zastosowania, ale także szerszy kontekst. Widzimy, że wszystko jest powiązane: natura, ludzie, my sami, emocje, energia, konsekwencje. Świadomość obejmuje pole całości, w którym wiedza i mądrość są tylko elementami. To moment, gdy człowiek przestaje patrzeć na rzeczy wyłącznie przez pryzmat jednostkowego zysku, a zaczyna widzieć jedność wszystkiego. Świadomość mówi, rozumiem powiązania, widzę siebie i świat jako całość. Mędrzec. Mędrzec to już nie tylko stan, ale postać, ktoś, kto ucieleśnia i integruje intelekt, wiedzę, mądrość i świadomość. Mędrzec żyje w harmonii z prawami natury i duchem. Wie, kiedy działać, a kiedy czekać, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Jego działanie jest spójne, celowe, pełne sensu. Mędrzec nie tylko wie i rozumie, on jest przykładem tego, czego naucza. Mędrzec mówi, jestem w zgodzie z prawami życia i potrafię prowadzić innych tą ścieżką. Mistyk. Mistyk to jeszcze głębiej niż mędrzec. On nie tylko integruje całość, on przekracza granice wiedzy, intelektu, mądrości i świadomości. Mistyk nie potrzebuje już modeli ani pojęć, bo doświadcza prawdy bezpośrednio. Mistyk to ktoś, kto zjednoczył się z całością, kto wchodzi w jedność z boskością czy absolutem. Jego wiedza nie pochodzi z książek ani nawet z doświadczenia życiowego, ale z głębokiego wglądu i transcendencji. Mistyk mówi, jestem jednością z tym, co jest. Nie muszę wiedzieć, ja doświadczam i jestem. Hierarchia w jednym obrazie. Intelekt to porządek umysłu. Wiedza to materiał i fakty. Mądrość to umiejętność stosowania wiedzy w życiu. Świadomość to widzenie całości i powiązań. Mędrzec to żywy przykład pełnej integracji. Mistyk to przekroczenie i bezpośrednie doświadczenie jedności. Mistyk wykracza poza intelekt i wiedzę, doświadcza rzeczywistości w sposób bezpośredni. Mędrzec natomiast może być praktycznie najlepszy w kierowaniu życiem i ludźmi, łącząc wiedzę i mądrość z dojrzałą świadomością.